Siemanko moi drodzy, tutaj Nyaxize12, a to nowy odcinek, właściwie nie nowy odcinek, tylko prezentacja mojego nowego intro, które wykonał mi MiszczuLola. Link do jego kanału, właściwie to kontakt na Skype macie w opisie. Wykonuję takie intro, które za chwilę zobaczycie. Słuchajcie, krótkie info. Dlaczego nie było filmów? Dlaczego nie nagrywałem? Otóż nie było filmów, dlatego że najbardziej zdenerwował mnie fakt, że Dxtory obcinał mi dół. Okazało się to dlatego, że miałem za dużą rozdzielczość gry i po prostu nie był w stanie wszystkiego przechwycić. Teraz sobie przestawiłem na 1280 na 720. Już mi kurwa na Skype spałem. Spokojnie. Miałem za dużą rozdzielczość i po prostu nie przechwytywał całego ekranu, obcinało mi bok. Teraz ustawiłem sobie 1280 na 720, powinno być wszystko dobrze. I teraz tak, głównie będę nagrywał z kajena.pl, jego adres IP serwera. I najprawdopodobniej może jakąś serię solo. Zobaczymy, oczywiście czekam jeszcze na Cyreusza, ponieważ Cyreusz zmartwychwstał. Wczoraj już go widziałem normalnie na Skype'ie, żeśmy gadali, dzisiaj też już gadamy. Na chwilę powiedziałem, że to tylko to nagrać. Przed momentem dostałem od niego intro, dzięki wielkie, tylko intro jest trochę, trochę krótkie, ale spoczko, lepsze niż tamte, co było. No i słuchajcie, teraz macie moje intro i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.